Tu, no, trzeba będzie w tą gierkę zagrać. Po co? Chłopie, jakieś czaszki wypadły z szafki. Ale serducho to myślałem, że mi przez gardło <laughs> wyskoczy. A może on nie ma głowy, to dlatego? Co, mam tą położyć?
Nie wiem.
Być albo nie być? Oto jest pytanie. Dobra, nie wiem, to nie ma nic fajnego. Nie rozumiem tej gierki. Łażę tym gościem.
Było poczytać o fabule.
Co się dzieje? Chłopie! Wszystko się zaczęło trząść.
Jak ci chopie, to se przywiąż.
Ciocio, chyba słyszę potwora. Dobra, spieprzam stąd. Boże, znów zablokowane. Teraz trzeba wracać w to cholerne miejsce. O Jezu. Cicho słyszę sowę.
Uuu, to złe taschnie.
Boże, proszę, nic, żeby nie wyszło, żeby nic nie wyszło. Proszę, proszę, proszę. Spokojnie jest. Biegniemy. Drugi hol. Nie, na razie nie ma nic.
Nie ma nic, jesteśmy wolni, możemy iść.
Nawet nie wiem czegoś. <laughs> O, ta muzyka jak mnie uspokaja. Stamtąd wyszliśmy, tam byliśmy, tam byliśmy. Tutaj. Tutaj nie byliśmy.
You have an ascending room. Will it take us to the inner sanctum?
It will definitely take care of the vertical part of our journey. So, you have ridden an elevator before?
Yes, the Colosseum at Regent's Park has one. It takes you to the gallery where you can view the panorama.
Good. This ride might be a little longer, and in the other direction.
O, znów jakieś schizy ten gościu miał.
Hm.
O nie! Boże! Jestem chłopie w jakiejś windzie i się boję, że ta winda zjeżdża do tych więzień, co mi mówili. No nie pamiętasz windy?
Nie pamiętam.
Kurde, naprawdę. Ty się tak teraz przydajesz, że... Dobra, zjeżdżamy, co nam szkodzi. O, nie działa, ha. Ale fart. To jeszcze zostały jedne drzwi.
Fart.
Czekaj, mamy przecież igłę.
Spal.
Ojej, mamy przecież też łom, którym się powinno otworzyć pewne drzwi. A może igłę? Nie. To zobaczmy jeszcze z windą. Nie. Dobrze, cieszę się, że to nie działa akurat. Ale nie podoba mi się, że kończy nam się oliwa. Ty, Kopernikus, żyjesz tam?
Żyje, żyje mała.
Zostały ostatnie drzwi. O, drzwi na dół prowadzące.
No to wejdź.
Nie podoba mi się to. Proszę, oby nie więzienie. Magazyn jest.
I tak prędzej czy później do niego wejdziesz.
A, nie. Nie wiem, czy więzienia będę nagrywał. <laughs>
Aha.
No, jestem w jakichś lochach. Oj, kurwa, nie podoba mi się to. Jest totalnie ciemno, chłopie. Dobra, zobaczmy jego notatki. Ciemność w magazynie jest dziwna i nienat- nienaturalna. No to akurat też zauważyłem. O kurwa. Ale się zlękłem twojej siostry.
Mojej siostry?
No chyba to była twoja siostra, tak?
Nie, moja siostra jest u mojej cioci. Jestem teraz sam w domu.
Czyli to był odgłos z gry.
Tak.
Tak. Kurwa mać!
Co?
Odgłos potwora. Wziąłem jakiś świdro, świder. No nie no, jak, jak nie zapalę, to dostaję fazę.
Pojawił się potwór.
Chłopie, potwór. Dosłownie jakby za tymi drzwiami był. Nie, ja już to nie chcę grać. Może otworzę trochę te drzwi. Kurwa, człowieku, nie ruszaj się tak.
Czemu?
No bo ja jestem posrany, chłopie. Przed chwilą jakby obok mnie. Ja nie mogę.
Ale mnie moje krzesło w dupę ciśnie, muszę się poprawić.
Dobra, idziemy.
O Jezu, jakie to są korytarze. I znów te schizy.
Please, let me go. I won't tell anyone, I swear. I just <laughs> want to go home. No! Get away from me! Leave me alone!
To są jakieś lochy, chłopie. Przed chwilą miał schizy, jaką, jakąś kobietę zamykają.
Okej. No.
O kurwa, tą kobietę słyszę. I znów te szczątki ludzi.
Hi, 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 hi.
Jezu, zablokowane. Części maszynowe. Wiem, po co jest mi ten świder chyba, żeby odpalić windę. Kurwa, jak ja nie chcę zapalać latarni w tej grze, naprawdę.
No.
Boże, schodzę do jakichś piwnic.
Hm.
Kurwa, znów jakieś dźwięki słychać. Jezu, znów dostaję fazę. O Jezu.
<laughs>
I have to get out of here.
Ach, dobrze, nareszcie jakiś pokój, rozpalimy tylko świecę. O, coś czuję, że jak to wezmę, to tutaj będą potwory. Już tak coś czuję, to jest tak chłopie taki artefakt. Jak wziąłem wtedy świder, to coś się zaczęło.
No.
O, tam jeszcze jest. Dobra, bierzemy. Aha, czy...
W, następ, w następny czwartek jest tłusty czwartek?
A nie wiem, wiesz?
Bo to jakoś tak mi koleżanka w szkole mówiła. Mm, bosko!
O co?
Napisałem do kumpla trzy dni temu, ten mi teraz odpisał na Skype'ie.
Dobra, nawet nie wiesz, jak jestem posrany, to ty już mi o kumplach nie mów. Kurwa, jakaś kobieta tutaj krzyczy w lochach.
No.
Proszę, proszę, nie, żeby nic nie było.
Jezu. Ach, nareszcie pokój zamknięty. Się czuję bezpieczny wtedy. I za tą ścianą była jakaś babka. Dobra. O, znów świder widzę.
Zadam ci proste, aczkolwiek bardzo stanowcze pytanie.
Tak.
Co, co sądzisz o zapotrzebowaniu na składniki odżywcze bizonów europejskich zamieszkujących Puszczę Augustowską?
Czego ty się napaliłeś?
Nie wiem.
Dobra, może teraz połączymy? O! Mam mały świder stolarski. Nie wiem jeszcze po co on mi jest. Ale mam go. Jezu, ja znów otwarte drzwi. Cicho!
Nie.
Ktoś tu oddycha.
<laughs> To, to normalnie.
Ale chłopie, on znów jakieś fazy zaczął dostawać. Nie mogę marnować oliwy, bo nie mam jej dużo. Jezu, ja mam tyle tego krzesiwa. A oliwy to nic tutaj nie ma, no co za dziadostwo. O, nareszcie. Oliwa. W porządku. Jezu, tego krzesiwa to naprawdę. Bawimy się w pierwotnych ludzi. Lekki ból głowy.
<laughs> W jakim... W jakim... Siedzę teraz na mistrzach, nie?
I?
I jest takie ten pytanie. W jakim wieku uprawiałeś, uprawiałaś pierwszy raz seks? Nie wiem, o co chodzi, więc wklejam, więc wklejam hymn Mongolii.
Widziałem takie. Albo nie wiem o co chodzi, wklejam zdjęcie kota z serem na głowie.
<laughs>
Albo Hitlera, który na tęczy jeździ z murzynem.
Albo najlepszy kawał. Skończ, skończymy z kawałami, z kawałami o czarnymi. O, o czarnych. Zaczniemy teraz mówić o białych. <laughs> Tak.
Tutaj piszę o jakichś płynach, które mam wymieszać.
Wiesz, wiesz dlaczego biały nie zbiera bawełny?
Biały?
No.
Nie wiem.
Bo to robota dla czarnego.
No <laughs> to, to akurat wiem. Ty rasisto.
Nie no dobra, nie będziemy rasistami, to był taki głupi kawał.
Czekaj, chwila. Może to są te płyny.
Albo ja, ja, jak, jaki, jaki, ja, jaki Żydzi mają komunikator, odpowiednik polskiego gadu-gadu?
Coś z gazem pewnie będzie, tak?
Gazu, gazu.
<laughs> Dobra. Tutaj jakaś babka mi w lochach krzyczy, a ty... A ty mi o, o Żydach gadasz.
Bo dlaczego wampiry lubią krew Żydów?
Chłopie. Bo jest gazowana.
Uuu, to widzę zna. Albo, albo co robi, co robi żydowskie dziecko na huśtawce?
Kurwa, cicho, no bo jestem naprawdę... Ty jeszcze bardziej mnie niepokoisz.
Ale co robi? Ale ja ci chcę pod, podjuszyć, no co robi?
Żydowskie dziecko? Gdzie?
Na, na huśtawce.
Wkurwia snajpera.
A co, co żydowskie dziecko robi pod huśtawką?
Wkurwiło snajpera.
<laughs> Widzę się znasz.
Zajebiste kawały.
Bo jak się nazywa Żyd wkopany w ziemię?
Żydopłot.
Nie, bo Żydkiewka.
<laughs> Zrobiłem świder. Nie wiem po co mi ten świder. Wychodzimy z tych lochów, bo się czuję jakoś niespecjalnie. Jezu, Jezu, Jezu. Co ja tutaj mam zrobić? A może jakieś drzwi ominąłem po prostu? Nie wiem. Może coś to tam wrócę. O, tu się czuję o wiele spokojniej. Tam byliśmy, byliśmy. Staje ta dźwignia.
<laughs> Dwudziestosiedmiolatek pobił autobus.
Jak pobił autobus?
Nie wiem.
Co, to pewnie jakiś... Na Onecie, ta?
Mhm.
To tam wiesz, ci co piszą te artykuły, to pogratulować. Cholera, no nic nie działa, no. Czegoś chyba nie wziąłem. No poruszyłeś się, skubańcu, a coś cię blokuje? No naprawdę, znów jestem w dupie. Zrobiłem świ...